Jagody rewelacyjnie sprawdzają się w deserach, dlatego dziś jagodowy koktajl typowo deserowy. Przygotowałem przecier z jagód, około pięćdziesiąt gram jagód, jedną czwartą szklankę cukru. Przesmażyłem to troszeczkę na patelni, zmieliłem dość dobrze, żeby nie były wyczuwalne skórki ani pestki. Połączę oczywiście ze śmietaną i dla wydobycia aromatów użyję ciemnego rumu, a wszystko pięknie udekoruję. Dodaję składniki, dwie łyżki naszego przecieru, około dwudziestu mililitrów śmietanki, troszeczkę syropu klonowego, około pięciu mililitrów. No i jak powiedziałem, rum, rum starzony. On doda odpowiedniej głębi, około trzydziestu mililitrów. Wszystko dokładnie wstrząsam. Przepiękny kolor. I odcedzam do wcześniej schłodzonego kieliszka koktajlowego. Piękna pianka. I na wierzch zetrę troszkę czekolady. I deser jagodowy gotowy. Na zdrowie. Ale pamiętajcie, nie przesadzajcie.